Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj Was zapraszam na pierwsze zakupy do nowego domu. Dawno nie było żadnego filmu z zakupami, ale to właśnie dlatego, że wiedziałam, że niedługo czeka nas właśnie przeprowadzka i starałam się ich robić mniej, bo jak będzie się w nowym miejscu, to się okaże tak naprawdę, czego potrzebujemy. Więc będą to same rzeczy, które będziemy brali do nowego domu, ale zanim zacznę, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym filmem. No i teraz możemy lecieć. Także pierwsza rzecz jest już na moich kolanach i jest to wycieraczka. Nie wiem do końca, czy to był dobry pomysł, bo ona się trochę sypie, ale bardzo mi się spodobała. Wygląda tak i jest to wycieraczka, którą kupiłam w Black Red White, tak myślę. Tak, Black Red White za, słuchajcie, jakieś dwadzieścia pięć złotych, może trzydzieści. Ona była na jakiejś promocji i bardzo mi się spodobała. Jak wiecie, ja bardzo kocham podróżować, więc to mi tylko będzie o tym przypominało na wejściu. Także mamy taką wycieraczkę, która już sobie czeka, aż nasz wiatrołap będzie skończony i będzie można tam ją położyć. A póki co właśnie wzięłam jeszcze dwie wycieraczki, takie wiecie, zwykłe, szare. One kosztowały cztery złote, ja je mam z Jyska. No i one są po to, że jak już na przykład będą panele, zanim będziemy wchodzić, żeby gdzieś tam te brudy przy drzwiach, wiecie, zostawić, a nie roznosić po całym domu, także one za cztery złote są w Jysku. I następnie tutaj <laughs> mój mąż kupił takie żarówki, o nie, zapomniałam, ile one kosztowały, wydaje mi się, że trzydzieści coś, jedna żarówka. My takie mamy w całym domu i są to żarówki z, z Ikei. I dlaczego Wam o, nim, o nich mówię? Ponieważ one dają bardzo ładne, takie naturalne, dzienne światło, co nie jest wcale takie częste w żarówkach LEDowych, więc mimo tego, że one kosztują troszeczkę więcej, to warto za nie zapłacić. Mój mąż też z punktu widzenia swojego bardzo je poleca, bardzo je lubi i zawsze je właśnie kupuje w Ikei, także dokupiliśmy jeszcze dwie dodatkowe. Ja wiem, że to światło się zmienia pewnie jak szalone, ale już dzisiaj prawie była burza, lało, było ciemno, teraz jest jasno, takie lato. I następnie mamy takie coś, co dostaliśmy w sumie od mojej mamy, to jest dziadek do orzechów w takim drewnianym pudełku. Ja bardzo kocham drewno, jak wiecie, u nas będzie w domu dużo drewna, więc nam się przyda. Skąd to może być? Wydaje mi się, że to jest Biedronka, bo tutaj jest napisane to smukkę, smukę, a to są właśnie produkty biedronkowe, więc na pewno nam się w nowym domu przyda taki dziadek do orzechów. I następnie również z Biedronki mamy nową patelnię Tefala. I co najlepsze, w Biedronce ta patelnia, słuchajcie, kosztowała trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a następnego dnia widziałam ją w Tesco za sześćdziesiąt pięć złotych. Dokładnie taką samą, bo my generalnie taką mamy, tylko już je używamy z trzy lata i po prostu nam się już niszczą, ale mamy w takiej solidniejszej obudowie, ta rączka jest trwalsza, to jest chyba jakieś takie bardzo delikatne, także też rozumiem, że ta cena jest niższa, ale ta w Tesco była zupełnie taka sama, no i a różnica jest, słuchajcie, no powiedzmy prawie dwa razy większa, więc chyba to jest dużo. To jest taka typowa na ym, jajecznicę, u nas przynajmniej będzie używana na jajecznicę. Ona ma dosyć głębokie tutaj to dno, jak możecie zobaczyć. W Biedronce były takie same, ale z krótszym dnem i były narysowane naleśniki, ale ja do naleśników też mam Stefala, więc już nie musiałam y, kupować. I dalej mamy obrazy, <laughs> pierwsze obrazy do domu. Tutaj w sumie za wiele nie wieszaliśmy, więc będzie okazja, żeby tak naprawdę to się odbiło. I, i mam tutaj obrazy takie z mm, Leroy i zapłaciłam za nie, wydaje mi się, że około dziesięć złotych, osiem może za sztukę, jeśli chodzi o te małe. I mam dwa takie malutkie w drewnianej ramie i tutaj są, e, wydaje mi się, że to albo palmy, albo paprocie, jakieś takie kwiaty. E, ja takie rzeczy uwielbiam, więc myślę, że one będą pasowały do domu. Co prawda staram się takich dodatków jeszcze nie kupować, bo właśnie nie wiem, jak to tam będzie do końca, ale myślę, że z użytkowaniem takiego delikatnego obrazu nie będzie problemu. I generalnie wzięłam jeszcze dwa, mm, które wyglądają w ten sposób i one już chyba kosztowały dziesięć albo piętnaście. Tutaj mam ewidentnie liść paproci, tutaj też jakąś roślinkę. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo one są na przezroczystym tle. I zielona roślinka, także bardzo one mi się spodobały i jak je zobaczyłam, od razu wzięłam. Później chciałam może jeszcze coś dokupić, ale już w ogóle nie było, także one się dosyć szybko wyprzedały i myślę, że będą ładnie u nas wyglądały. I następnie mam taki <laughs> wielki, e, jak to się nazywa właściwie, dozownik? Słój z krankiem do lemoniady, także go dostaliśmy i przyda nam się na pewno na jakieś letnie imprezki w ogródku, więc taki piękny, skąd on może być? Chyba nie powiem Wam, bo tutaj nic nie jest konkretnie napisane. O, czekajcie, też jest smukka, czyli biedronka niezastąpiona. E, także bardzo ciężki jest, szklany, ale będzie dobrze wyglądał. I następnie z Jyska wzięłam jeszcze taki jeden ręcznik, bo on był któregoś razu na promocji. On jest taki dosyć mały. Czemu on jest taki duży? Dobra, myślałam, że będzie mniejszy. W każdym razie wzięłam go z myślą o tym, że jak już będziemy mieli jedną łazienkę, a dół na przykład nieskończony, to powiesimy go już od razu, bo będziemy mieli właśnie łazienkę właśnie w takim kolorze. Ja w ogóle mam, mamy takie ręczniki w domu <laughs> dokładnie z tej serii, one cały czas są w Jysku dostępne jak coś. I bardzo je lubimy, więc też wzięłam taki dodatkowy właśnie do domu, taką świeżynę. I następnie z Pepco, ale to już, słuchajcie, kupiłam chyba Z pół roku temu. To jest taka huśtawka, taka półeczka wisząca na roślinki i ona w Pepco kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to się rozkłada na takich sznurach i tutaj możecie sobie postawić kwiatki. Co prawda obawiałabym się o kwiaty w powietrzu, ale na pewno coś tam postawimy, może na rogu, na, w rogu, żeby po prostu ściany były po bokach, żeby to się nie huśtało, ale bardzo mi się to spodobało, szczególnie właśnie, że są te sznury, jest drewno, czyli wszystko, co ja lubię najbardziej. I właściwie ostatnie trzy rzeczy, jakie mam do domu, to są takie pojemniki, które co prawda już mega dawno temu kupiłam. I nie wiem do końca, co z nimi zrobię, bo one miały być do mojej toaletki, ale jak widzieliście w filmie, w którym ją e, e, sobie edytowałam, możecie tutaj zobaczyć metamorfozę, e, to mam tam pojemniki drewniane, ale może będą na szczotkę do zębów albo coś takiego, nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię, a kupiłam je w Home and New za jedenaście złotych. Jeden kosztował jedenaście złotych i one takie są lekko błyszczące, brokatowe, więc też nie wiem, czy nam będą w ogóle e, pasowały. I mam tutaj również taki zestaw, wiecie, tutaj do jajecznicy, jakąś łopatkę, łyżkę drewnianą. I wydaje mi się, że to też jest z Biedronki. Tak mi się wydaje, że też to kupowałam. One cały czas są też dostępne razem z innymi takimi fajnymi drewnianymi rzeczami i kosztowały na pewno około dziesięciu, maks piętnastu złotych. I ostatnią rzeczą, którą mam, której teraz Wam nie pokażę, bo nie ma sensu targać tego kartonu, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Kupiliśmy również taką lampę w Ikei i tak samo wolałam się nie decydować na lampę, póki tego domu fizycznie nie ma, jest nieskończony, znaczy <laughs> dom jest, ale nie jest jeszcze skończony i nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że w takim stylu lampa to i na korytarz, i tak naprawdę wszędzie nam się przyda. Także kupiliśmy ją w Ikei, kosztowała około dwustu chyba pięćdziesięciu złotych albo dwustu, jakoś tak. No i od razu nam się spodobała, jak ją tylko zobaczyliśmy. To było całkiem niedawno, więc wiem, że jak coś jest jeszcze dostępna na pewno.
No i tu obok mogliście dostrzec, że jeszcze kupiliśmy takie przezroczyste pudło, co prawda będziemy takich pewnie potrzebować masę, ale jedno już jest, które pomoże nam pewnie już niedługo w przeprowadzce.
No i właściwie to byłyby wszystkie zakupy, jakie zrobiłam w ostatnim czasie do naszego domu. Myślę, że z czasem tych rzeczy będzie o wiele więcej, bo na przykład mega nam się zniszczyły deski drewniane, takie wiecie, do krojenia. Tak samo popękały mi i zafarbowały się, bo je nosiłam do pracy, takie miski plastikowe do mieszania różnych rzeczy, więc to na pewno będziemy musieli jeszcze kupić. No i na pewno znajdzie się miliard innych rzeczy.
Ale na razie wykańczamy nasz domek i czekamy niecierpliwie, aż już wszystko będzie gotowe. No ale mniej więcej te rzeczy mi się zbierały tak no na pewno z pół roku. Jeśli coś uznałam, że będzie nam potrzebne, przydatne, to po prostu to kupiłam, żeby później też za wszystkim nie biegać. Wiecie, jak to jest, na pewno nie będziemy się nudzić, jak będziemy już wykańczać wszystko. E, także to byłoby tyle. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, żeby być na bieżąco i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!